Yo, yo, yo! Metinki dwa bite były. Metinki level y, dwa. Mapa dwa. Trochę tych rzeczy dropło w międzyczasie. A trochę ludzie na autołoch lecieli i nie zbierają tych rzeczy. Ja w zasadzie to nie jest pod zarobek. W zasadzie to jest bardziej pod sprawdzenie naszego szczęścia, jak zawsze. Czy się coś uda, czy się coś nie uda. Mam dużo tych broni. A to sobie gdzieś przechodziłem, a to sobie autołowy leciały i tak dalej. Mam tutaj cały magazynek zawalony tymi broniami na trzydziesty poziom. Tutaj mam całe zawalone dwie strony tymi broniami. Jeszcze trzecią postać mam, gdzie mam jeszcze jedną stronę. Będziemy chcieli... Kas-, siedemdziesiąt K K mam. Nie wiem, czy mi to wystarczy, żebym dorobić tego wszystkiego do plus dziewięciu, ale będę chciał od, od zera sobie wziąć za miastem. Bo... No bo, bo tak wiecie. To broń na trzydziesty level. Zawsze nawet są plus zero coś tam warte. I lepiej byłoby mieć ich jak najwięcej na plus dziewiątki. Zobaczymy, ile nam wejdzie. Jak najwięcej. Czy to zarobek? Można na tym zrobić zarobek? No, nie ma sensu bardzo, bo więcej bawienia się niż, y, tego zarobku. Takie bronki, co ja tutaj mam napisane. No famasy trzydzieści średnie by były po pięćdziesiąt K K. Czy, znaczy czyste są plus zero. Plus dziewiątki miksy po piętnaście K K to w zasadzie nic. piętnaście K K to jest jedna aura. Dro-, pójdziecie sobie na Metinem jeden, M dwa już macie w miarę szybkim tempie plus dziewiątki już zrobioną. Ład-, ładniej wychodzi cena z, y, jelonkami, bo na przykład trzysta dziewię-, jelonki to już po plus dziewiątki plus po osiemdziesiąt K K chodzą, bo ludzie kupują sobie dla dropków, jak sobie dropem Core Draconisy. Jelonki są bardziej popularne. Mm, takie bronie dwadzieścia pięć procent średnie to jest zostawię sobie na jakiś inny odcinek, bo tu kilka mam ich i będziemy chcieli sobie je zrobić bodziami i tam może tymi zwojami i tymi tr-, dziesięć procent lepszymi. A na razie będziemy chcieli sobie tak po prostu przepalić to wszystko, żeby miejsce zrobić na innych postaciach. Czyli najpierw weźmiemy sobie wszystko, zrobimy na plus cztery, później przerzucę z innej postaci i zobaczymy, ile zostanie. Znaczy na plus pięć, na plus pięć, żeby jak najmniej tego było, bo to tego to mam bardzo dużo. No i tak jak mówiłem, mm, jelonki plus zero, trzydzieści średnie, no to już są, są trochę warte. Famasy plus zero miksy, plus, famasy plus zero miksy, plus dziewiątki, bo my na dziewiątki chcemy robić. To są po piętnaście K K, jelonki po osiemdziesiąt K K, inne rzeczy koło dwudziestu trzydziestu K K. To w zasadzie nie jest to jakiś duży zarobek. Mm, nie będę chciał żadnych kadeków dodawać do tych słabych rzeczy. Najwyżej kiedyś może się uda, jak będę uzbieram, będę bił jakieś lepsze metiny, uzbieram sobie trochę tych kadeków plus cztery potwora śmierci, to sobie trochę powrzucam, a jak nie, to sprzedam czyste.
Wystawię na market czyste, przynajmniej miejsca będę mieć zrobione. Troszeczkę się opróżnią te moje postacie, bo już akurat nie mam gdzie zrzucać tych wszystkich śmieci. Tak więc robimy sobie do plus czterech, a tu mam plus szóstkę nawet weszła. Plus szóstka, dwie szóstki. Dobra, najpierw do plus czterech. Zróbmy sobie tyle, ile możemy. Broń mistrza, no po trzydzieści K K woła już. Byśmy wzięli u tego gościa, e, w tym, w mieście, to by nam o wiele mniej wołał. Ale no już aż tak sz-, duża szkoda to nie jest. Niech się uda jak najwięcej sztuk. Zawsze to będzie jakiś zarobeczek. Zrobimy sobie na plus cztery. Widzicie, dużo tego mamy. Tutaj mam do dwudziestu pięciu średnich wszystko. Bo dwadzieścia pięć średniej plus tutaj sobie zostawiłem na właśnie na inną postaci. A tutaj będziemy sobie chcieli na plus czwórkę zrobić sobie, yy, normalnie, tak zwyczajnie, wiecie, żeby mi jak najmniej spaliło. dziesięć procent dodatkowe to w zasadzie mi się wydaje, że nie powinno tutaj palić. Może jeden na jakiś czas spali na plus czwórkę, ale nie powinno palić. Czy się opłaca? No wiadomo, lepiej już robić, <laughs> lepiej, taki jest plus tego, że nie potrzeba żadnych ulep. Już lepiej byłoby robić broń, y, bronie na, dziś-, na piętnasty level, pajęcze, czy gilotynki, czy na przykład, ale te, czy na przykład gdyby budki na pierwszy, na dziewiąty level, żeby mieć te, te bonusiki, ludzie chodzą sobie do różne respy, teraz właśnie te odporności dużo dają. No ale tylko dlatego to zbierałem, bo nie trzeba żadnych ulep i tak właśnie taki pomyślałem, że taki odcineczek byłby spoko. Dobra, widzimy, że na plus cztery nam nic nie pali. Ale to trochę dużo zabiera nam kasiory. Niedługo to mi się skończy kasiora, za czym cokolwiek wrzucę. Na plus piątkę. Zrobię to wszystko na plus... <laughs> na plus piątkę, na plus czwórkę i już kasiory nie będę mieć. siedemdziesiąt K K pójdzie się walić. Ale siedemdziesiąt K K teraz w tych czasach to właśnie to nic. Pójdziemy na... dropić sobie na evencie na przykład Rady Pustelnika. Dwie Rady Pustelnika dropną, już mamy siedemdziesiąt K K. Teraz to w zasadzie kasiora spłynie nam ciurkiem. Tak więc ciekaw jestem. No i widzicie, już dwa K K mi poszło. No nie, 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 nie. Dobra. Na plus cztery to my idziemy do miasta. Za dużo kasiory też się zabiera. Na zmiana, zmiana otoczenia. Zmieniamy otoczenie. Na plus cztery w mieście. Bo <laughs> nie warte tej będzie ceny. Nie warte będzie. Na plus cztery w mieście? Czy na plus pięć robić w mieście? Na plus pięć kij z tym robimy w mieście. Jak popali, to popali. W zasadzie zarobek z tego nie będzie. Na plus cztery, na plus pięć, na plus pięć robimy w mieście. Na plus pięć w mieście. Wyżej będziemy tam szli. Bo <clears throat> kasiora mi się skończy. Mam siedemnaście wonów, ale nie chcę wydawać na to kasiory, bo zarobku z tego nie będzie. Robimy sobie na plus czwórki.
Tutaj, zmiana otoczenia. Na pewno będzie nam trochę paliło. No ale jest różnica w tym, co wydajemy. sześć tyś-, trzy tysiące. A tam wydajemy trzydzieści tysięcy. Dobra, najpierw na plus trójki zrobimy jak najwięcej. No i jak widzicie, nie aż tak bardzo pali. Zaraz może zacznie trochę ciurkiem to lecieć. O, właśnie, ale spaliło, to zróbmy tego. Dobra. Spaliło na plus jedynkę. O, o, już, na plus czwórkę spaliło. Dobra, to widzicie. To ładnie, ładnie nie pali tam w ogóle, ale za dużo kasiory to kosztuje. A te bronie są ile warte? dwieście trzysta k plus zero. Takie, które ja tutaj mam. To w zasadzie nie ma sensu wydawać tej kasiory, jak możemy sobie kupić dodatkową sztukę za tą samą cenę. A tutaj mamy za darmo prawie ulepszenia. Dobra, tu jest plus trójeczka. Ja sobie to może przyspieszę trochę. Tak mi się wydaje, bo nie będziecie zapewne chcieli tego oglądać, jak tu mi wszystko się pali. To na plus czwóreczki zrobimy jak najwięcej sztuk. A później najwyżej pójdziemy sobie na właśnie na drugie konto. Zbierzemy wszystkie, które tam mamy, i jeszcze sztuki dodatkowe. I będziemy robić dalej. Na plus piątki w... Oś ty. Na plus piątki w mieście mówię. dziesięć um. Raczej dziesięć um nic nie wart jest. Raczej piętnaście um plus byłoby coś warte. Tak więc, no tak widzicie, widzicie jak to wygląda. Zabawa, zabawa, zabawa. Yy, riby, czy coś warte? Nie wydaje mi się. Dobra, na plus czwóreczki. To czwórka, czwórka, dwójka. Bęk. No i co? Widzimy się za jakąś chwilkę, jak już mi się to wszystko uda pokraftować leciutko. Dobra, wszystkie plus czwóreczki mamy przy sobie. Trochę mało miejsca mi się zrobiło. Ale to zrób, dajmy sobie, zróbmy jeszcze trochę, opróżnijmy to miejsce. To zróbmy sobie na plus piąteczki jeszcze tutaj. I później pójdę na tą drugą postać i sobie poprzenoszę dalej. To próbujemy tutaj, czterdzieści k. Na plus dalej będziemy robić w tamt-, u tamtego gostka. Na plus piąteczki robimy tutaj. I no nie pali aż tak bardzo, bo to nie jest broń na jakiś na wysoki poziom. Wiadomo, co jakiś czas będzie nam paliło. Dwa razy pod rząd spaliło. Trzy. Ha! Dobra. Myślałem, że tu będzie ładniej szło. Gościu, kowalku, nie szalej tak. Myślałem, że tu wiecie, wiecie. Będzie to ładnie sypać na plus pięć. Plus pięć to w zasadzie nic, a tu nam pali masowo. Na plus piąteczki. Ale jakbym chciał to ulepszyć za miastem, to, to w zasadzie bym wyszedł na zero. Stoi kasiory z tego co zarobku. Tam za drogie te ulepszenia są. Że a teraz to takie tanie jest. Dobra, chociaż nie ma tragedii. Na plus piąteczki. Jakoś to leci. Co jakiś czas coś tam spali, ale nie jest źle. Tak więc... Och, co jest? Co jest? Dawaj, kowalu. Kowalu. Chyba lepiej byłoby za tym miastem. Iść, jak tak patrzę, tyle tego mi popaliło. Mówię, że tu ładnie leci, a tu zaraz zaczyna swoje harce kowal. Dobra. Mamy plus piąteczkę, plus piąteczkę. Dalej. Bęk. Jest. Okej. Dobra. Teraz już. To już najgorsza rzecz, bo to likanów raczej likani nie, nie będą chcieli tego kupować. Dobra, mamy plus piąteczkę, mamy trochę tego. Dużo nam popaliło. Na plus piąteczkę. No ale nic, teraz będziemy za miastem robić, więc w zasadzie będzie podobna raczej ilość spalenia, spale, palejących rzeczy do tego, co tutaj nam się udało. Tam mam zawsze dziesięć procent więcej szans, ale dlatego, że będziemy używać sobie yy, właśnie na plus sześć, to będzie w miarę podobna szansa. Raczej tyle samo, co nam teraz paliło, to na plus szóstkę taka sama w miarę ratio, takie same ratio powinno być. Dobra, tak więc mamy tutaj całą stronę plus piąteczek i tu dwie plus szóstki. Dobra, i teraz sobie właśnie wezmę sobie stąd, z depo. Dalej kolejne sztuki, plus zero. I pójdę sobie to dalej przepalać na plus czwóreczki, piąteczki. Pójdę zaraz sobie na drugą postać, a może od razu sobie pójdę, wrzucę sobie do depo. Bo chyba więcej nie mam niż tutaj, chociaż, albo dobra, przepalę najpierw to, zbiorę wszystko z magazynu, żeby dwa razy nie latać. I no i tak, no ja się bawię dalej, a was zaraz zapraszam, jak już będziemy robić sobie u Kowala za miastem, to Dobra, ostatnie sztuki, ale tu mi popaliło, wszystko popaliło. Ostatnie sztuki. Dobra, piąteczki, dobra, chociaż na plus piąty, pięć, dwie weszło. Jedno spaliło. Dobra, trzecia siedzi. I spaliło. Dobra. No i w zasadzie tyle nam tego. A nie, jeszcze tu te dwie. Na plus piąteczki. Bęk siedzi i bęk spaliło. Dobra, trochę tych rzeczy mamy na plus pięć. Na pewno po, chociaż jedna powinna nam wejść na plus dziewięć, ale jedna to nam się zwróci tylko za ulepszania. O, zeszło nam kilka kaka. No ale przydałoby się, przydałoby się chociaż kilka tych broni zrobić. Bo zobaczcie, mamy ich i wszystkie plus piąteczki są. Tutaj, tutaj, tu. No i przynajmniej opróżnię sobie magazynek. Są wszystkie plus piąteczki. Jakieś tam sporadyczne, pojedyncze sztuki są plus sześć, na przykład tutaj jest miecz pe-, pełni księżyca plus sześć. No ale tu jakiś jelonek plus sześć. Chyba dwie, trzy rzeczy mam plus szóstki. Teraz to już nawet nie znajdę tego trzeciej broni. Może, może dwie po prostu mam? Chyba dwie mam po prostu. No, dwie szóstki powinny być, a reszta plus piątki. No trochę mam ich. Trochę kasiory zejdzie na to ulepszanie. Ale przynajmniej będą postacie puste. I co? Kowal, Origins, Stanley, Stanley, poratuj człowieka. Z jakąś dobrą kasiorką. trzysta ka na jedno ulepszenie. No widzicie, sporo kasior nam będzie schodziło. No ale najwyżej bona przerzucę sobie. Zobaczymy. Jak b-, będzie dobrze szło, to chociaż dla mnie to nawet lepiej, jak najwięcej wejdzie. Zawsze powinno być na plus trzysta ka. Bęk. Spalił. Ha. Dobra, tu jest szóstka jest. No to ładny Stanley. Jest jedna. Dobra. Lecimy z tym koksem. Na szósteczkę. Na razie jedno spaliło, a już i drugie spaliło. Szkoda, że właśnie te jelonki tak pali. Bo jelonki są droższe od tych famasków. Wiadomo, famaski są dla woja, dla ninja, dla sury. Ale teraz właśnie te trzydzieste levele to bardziej preferują jelonki, żeby dla-, dropić sobie kordrakonisy. No i riby, bo jak sobie drobisz dropka, to na koniu sobie bijesz metiny. I broń dwuręczna zawsze to lepsze da-, damage'a zadaje. Tak więc Zobaczymy, czego tu wejdzie. Może nic nie wejdzie, jak tak pali. Ale już szósteczki są. To teraz siódemka, ósemka, dziewiątka, tylko trzy ulepszenia. A dużo mamy tych rzeczy, więc musi coś wejść na plus dziewiątkę, tak mi się wydaje. Zobaczymy w praktyce. Jest tutaj szósteczka i jest szósteczka. Okej, trochę mamy ich szósteczek, wszystkie są szósteczki. Tak jest. A, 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 o, o, tak jest. Dobra, tutaj też zróbmy szósteczki. Okej, następny odcineczek to nie wiem, z czego będzie. W następnym odcineczku to ja bym chciał chyba sobie albo pokażę wam z tym ostrzem wodnika mi się kończy. To może wrzucę ją go na mojego zatrutego. Ale troszeczkę kasiory to kosztuje, ale pokażę wam, jak się przemienia broń, żeby ona była na stałe. Żebyście mieli na stałe wygląd ostrza wodnika w waszym zatrutym mieczu. A zawsze możecie później sobie inny wygląd zmieniać kolejną nakładką broń, ale to zobaczycie sobie w następnym odcineczku. Tak mi się wydaje, że najlepiej byłoby taki odcineczek zrobić, bo już mi się kończy, więc te bonusiki i tak mi znikną zaraz, i tak mi znikną za trzynaście godzin. A no, a już wrzucimy do ostrza wodni-, do naszej truty. Truta i tak raczej dużo, dużego zarobku za to nie będzie, a pięćdziesiąt K w tom czy w tom na tej trucie to bez różnicy, więc niech tak będzie, bo czterdzieści jeden średni to już tam po około dwudziestu wonów kosztuje. Dobra, szósteczki, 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 szósteczki. Mamy dużo tych sztuk nam wyszło. Bym powiedział, że ładnie obsypało. I jelonków nam jak najwięcej zostało. Dobra, ale kasiora to płynie nam strumieniami. Tak ucieka z ciurkiem, szybkim ciurkiem z naszej portmonetki, co? Dobra, ale mamy trochę tych szóstek. Próbujemy dalej, no bo co nam pozostało? Trzeba zmniejszyć ilość jeszcze więcej, jeszcze bardziej. To, to, tu, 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 tu. No i ładnie, dobra. Próbujemy dalej. I teraz ile kosztuje ulepszenie? czterysta pięćdziesiąt. Dobra, nie ma tragedii. Na plus siódemkę. No na plus siedem to już jest ładnie, już zaczyna błyszczeć nasza broń. Bo ta szósteczka to już jeszcze taka, taka nijaka do wyglądu, ale i siódemeczka spaliło. Dobra, dalej. Jest jedna. Próbujemy. Jest i druga. Nice. Bęk. Spaliło. dwa na dwa. trzy na dwa. cztery na dwa. Dobra. cztery na trzy.
cztery na cztery, pół na pół. cztery na pięć. Uah. Dobra, pięć na pięć. Ratio, ratio jest zerowe. sześć na pięć. siedem na pięć, dobra. Wróciliśmy na dobre tory. siedem na sześć. osiem na sześć. Dobra. osiem na siedem. dziewięć na siedem. Dalej. dziesięć na siedem. Dobra, teraz możemy trzy spalić pod rząd, ale lepiej, żeby nie. jedenaście na siedem. jedenaście na osiem. jedenaście na dziewięć. jedenaście na dziesięć. jedenaście na jedenaście. Pół na pół. Dobra, dwanaście na jedenaście. dwanaście na dwanaście. trzynaście na dwanaście. czternaście na dwanaście. piętnaście na dwanaście. Dobra. piętnaście na trzynaście. Czyli tak pół na pół można było powiedzieć nam zaczęło wbijać na plus siódemkę. Tu spaliło. No i w zasadzie tyle. Zostało nam trochę tych sztuk, ale widzicie? Połowę nam spaliło. Szkoda. Pół na pół to ja miałem ostatnio, jak robiłem Evo, to na dziewiątce, a nie na siódemce. Wszystkie są siódemeczki. No są siódemeczki. Żeby tylko nam się na, za ulepszanie zwróciło. Teraz tak myślę. Dobra, na ósemkę. Mamy nie za dużo już tych sztuk. No ale co poradzić? Trzeba działać dalej. Pyk. I teraz zobaczmy ratio. Na plus ósemeczkę. Pyk. Jest jedno. Spaliło. jeden, jeden. jeden, dwa. dwa, dwa. trzy, dwa. Dobra. Dalej lecimy. trzy, dwa. cztery, dwa. pięć, dwa. Lepiej na plus osiem wchodzi niż na siódemkę. cztery, dwa jest, co nie? pięć, dwa. sześć, dwa. siedem, dwa. osiem, dwa. osiem, trzy. dziewięć, trzy. dziewięć, cztery.
dziesięć, cztery, dziesięć, pięć. Co jest? Szóstkę miałem jakąś jeszcze. dziesięć, pięć, jedenaście, pięć. No tutaj to ładnie ulepszyło. Tak to jakby na siódemkę wrzucało, to byśmy mieli o wiele więcej sztuk. No ale plus ósemeczki już mamy. Tak widzicie, jak to wygląda. Mam trochę sztuczek. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Zobaczmy, ile wejdzie. Wejdzie jedna sztuka jelonka, to jesteśmy bardzo na plus. Jedna famasa to będziemy na zero. <clears throat> Ale przetestujmy to. Robimy dziewiąteczki. Teraz siedemset pięćdziesiąt K, dużo się nie zwiększyło. To nam powinno wystarczyć. Łuk z rogu jelenia na plus dziewięć. Jelonki sobie zostawię na koniec. Bo jelonki to naj-, nasz największy zarobek. Dajemy najpierw te. F M S-ik. Jest. Plus dziewiąteczka. Dalej. Ribek. Jest. Plus dziewiąteczka. Kolejny ribek. Jest. Plus dziewiąteczka. Famasik. Jest. Plus dziewiąteczka. Wow. No i tyle tam mi wystarczy do szczęścia. Pięć rzeczy. Wow. Jelonka spaliła. Wiedziałem. Dobra, co spaliło, to ten, to też niech mi spali. Nie, dobra, to jest. Koziczek mały. I mamy bardzo ładnie. dwanaście rzeczy mieliśmy. I tyle nam polepszało. Teraz, żeby chociaż jeden jelonek był. Spaliło. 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 Jest jeden jelonek. Chociaż jeden jelonek. Dobra. Ale to ładnie. Mieliśmy dwanaście rzeczy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem rzeczy. pięć rzeczy tylko spaliło. Mieliśmy dwanaście rzeczy. Ładnie wyszło. To załóżmy wystawię po trzydzieści K K. To mam sześćdziesiąt K K. To wystawię za piętnaście K K. To mamy siedemdziesiąt pięć K K. Te wystawię po dwadzieścia, te czternastkę, piętnastkę po dwadzieścia pięć wystawię, tą trójkę wystawię za piętnaście. To mamy, tutaj mamy siedemdziesiąt pięć, to po dwadzieścia pięć wystawię, to mamy sto dwadzieścia pięć, to za piętnastkę sto czterdzieści i jelonka wystawię za, no, osiemdziesiątkę. No to mamy troszeczkę zarobku. Nie jest źle. Wrzucę sobie do magazynku, niech sobie tam leży. W następny od-, następnych odcineczkach to m-, mam chyba dwie, trzy sztuki dwadzieścia pięć średnie plus. Tak więc będę chciał sobie je Będę chciał sobie te sztuki z dwadzieścia pięć średniej plus bodziami sobie porobić. No i to tam kadeki jakieś tam, bo już takie kadeki to już będzie bliżej jelonki koło trzech wonów, takie dwadzieścia pięć plus średnie kosztują. Może dwa i pół wona, więc w zasadzie i tak będzie dobrze, i tak będzie dobrze. Tak więc nasz Manu się cieszy, kółeczko robi. Ładnie wyszło, ładnie bym powiedział. Myślałem, że gorzej będzie. Na początku tak, na tą siódemkę to już tak, wiecie, spaliło nam ponad połowę, na, na połowę. Na plus ósemkę o wiele ładniej szło, a na plus dziewiątkę najlepiej z tego wszystkiego. Najmniejsza szansa, a najlepiej zaczął robić to. Tak więc ja się z wami żegnam. Powiedzcie, czy zbieracie ten złom, czy nie. Ja już raczej tego nie będę zbierał, jedynie jakby będę widział, że mi się wypadnie jakieś dwadzieścia pięć średnie plus, to wtedy spo-, wezmę do siebie, a najwyżej będę wyrzucał, jak będę tam bił te metiny. Zazdrości na, met-, na mapce numer dwa. Tak więc... Tak więc, no, wyszło jak wyszło. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Jestem w miarę zadowolony. Wystawię sobie na sklepika kiedy. Może zejdzie, raczej zejdzie. Jelonek to na pewno zejdzie, ale te inne rzeczy... Jak taniutko takie ceny. Jak to jest cena jednej aury albo dwóch czarowanych ostrzy, bo czarowane ostrze koło sześciu pół siedmiu kosztuje, aura koło piętnastu K K, to jedna aura, jedno czarowane wystarczy, wa-, że wam dropnie i macie. Macie jedną radę pustelnika, macie czterdzieści K K prawie. To już macie, macie całą broń, jakbyście chcieli plus dziewiątkę sobie wziąć. A załóżmy, dropnijcie sobie, pójdziecie sobie na event kiedy, dropnijcie sobie pięć rad i możecie całe eko sobie robić. Tak więc, no i to ode mnie tyle. Trzymajcie się. Dajcie lajka, suba, bo nikt nie daje. Bardzo byście mi pomogli. Trzymajcie się, yo, yo, cześć.